Pyry, grule, ziemniaki, kartofle. Co je łączy? Ten wyjątkowy smak. I dziś Wam to udowodnię. Przygotuję trzy pomysły na ziemniaki. Będzie Pommes Anne, będą łódeczki faszerowane i tornado potatoes. Jeżeli podoba Wam się ten pomysł, jeden prosty produkt i trzy przepisy, napiszcie w komentarzu, jaki składnik Was interesuje, a ja przygotuję na niego trzy pomysły. Zaczynamy tą ziemniaczaną ucztę. Zaczynamy od przepisu Pommes Anne. To kultowy, uznany przez Julia Child, najlepszy przepis na ziemniaki. Potrzebujemy mandolinę, która pozwoli nam je bardzo cienko pokroić. Możecie też spróbować zrobić to nożem lub po prostu krajalnicą do chleba. Tak robię też czasami w domu. Piekarnik nastawiłam na temperaturę dwieście dwadzieścia stopni. Pamiętajcie, aby w tym przepisie używać odmiany odpowiedniej do pieczenia, na przykład Melody. Do tego przepisu potrzebne jest żaroodporne naczynie, najlepiej okrągłe. Najpierw rozgrzeję mocno patelnię i rozpuszczę na niej dwie łyżki masła. Bawiąc się dzisiaj w ziemniaczane trio, odsyłam Was po jeszcze jeden przepis. Przepis Karola na kopytka z jadalnymi kasztanami. Teraz całość będę wykładać kawałek po kawałku. Pamiętajcie, aby ziemniaki nachodziły na siebie. Każdą warstwę oprószam pieprzem i solą. I teraz uwaga, moja patelnia z tymi pięknymi ziemniakami trafia na palnik. I rozpuszczę teraz na ziemniakach masło. Akurat w tym przypadku nie mam pokrywki, więc potrzeba matką wynalazków. Czekam chwilę, aż masło się rozpuści pod wpływem temperatury i zaraz tak zapakowaną tartę, przymkniętą z góry pokrywką bądź folią aluminiową, włożę do piekarnika na dwadzieścia pięć minut. Po tym czasie ściągnę folię, aby się zarumieniła. One sobie tam siedzą, grzeją się, a ja w tym czasie... No, co zrobimy? Zrobimy takie spiralki ziemniaczane, tornado potatoes. No więc tak, co potrzebujemy? Obowiązkowo ziemniaka, takiego do pieczenia. I teraz jak w domu uzyskać spiralkę? Wystarczy, że teraz ziemniaka przebiję mocno wykałaczką na wylot. I ostrym nożem będę kroiła do momentu, w którym nóż oprze się o patyczek spiralnie. I teraz bardzo ważny element tego przepisu, czyli delikatne luzowanie ziemniaka za pomocą dłoni. Uważajcie, żeby nie przerwać spiralki, ale wierzcie mi, to jest naprawdę do zrobienia. Patrzycie mi na ręce i sama się teraz stresuję. O, taka piękna spiralka.
No, dokładnie tak to ma wyglądać. Teraz zetrę ser typu parmezan, grana padano. Dodam do niego słodką paprykę, sól i pieprz. I to będzie taka moja panierka dla ziemniaków. Roztopione masło, odrobina pędzelka, chwila dobrej zabawy, subskrypcja Kuchni Lidla. Jak wiecie, jesteście na bieżąco wtedy, więc no, smarujemy każdy ziemniak mocno, pokrywam moim tłuszczem i zaraz obtoczę go mocno w mojej mieszance przypraw z serem. Takie ziemniaki wkładam do piekarnika nagrzanego do temperatury dwustu stopni, tym razem na trzydzieści minut. Na sam koniec znowu dodatkowo posypię je drobno posiekaną pietruszką i parmezanem. A teraz wspólnie przygotujemy coś klasycznego, a może nie? Będą to łódeczki z brokułami i cudownymi dodatkami. Tutaj już mam dwa upieczone bioziemniaki, ale z powodzeniem możecie zastąpić je na przykład ziemniakami sałatkowymi. Co teraz zrobię? Przekroję ziemniaka upieczonego w pół i wydrążę jego miąższ, ale tak, żeby z ziemniaka powstała łódeczka. Skorupka musi być w całości, bo ją posmaruję oliwą. Ja sobie tak drążę te ziemniaki i drążę, a Was zachęcam do zapoznania się z naszą playlistą przepisów wegetariańskich. Skoro ziemniaki są już prawie gotowe, należy nasmarować je z zewnątrz oliwą i wyłożyć na blaszkę lub żaroodporną foremkę. Czym by była łódka bez wypełnienia farszu? Tutaj mam ziemniaki. Dodam do nich maślankę, starty cheddar, odrobinę czosnku, zielonej cebulki, koperku. Wszystkie te składniki do każdego przepisu znajdziecie w opisie filmu. Jeszcze sól, pieprz. Czosnek ścieram na tarce. Możecie go posiekać lub wycisnąć przez praskę. Teraz jeszcze ser cheddar. To fantastyczny ser do zapiekania. Jest lekko pikantny i nada całości takiego wyrazistego smaku. Zetrę jeszcze trochę, aby z wierzchu udekorować moje łódeczki. O koperku Wam wspominałam, ale teraz go kroję. Żeby uzyskać taki totalnie maślany smak, użyłam jeszcze masła, które roztopiłam do moich spiralek.
I znowu odrobina słodkiej papryki. Mieszamy, dodajemy kawałki brokułów. Brokuły wcześniej lekko podgotowałam. Musicie wiedzieć, że brokuły możecie jeść na surowo i robić z nich fantastyczne sałatki. Teraz moje łódeczki wypełniam przygotowanym farszem. I na sam koniec wszystko jeszcze posypuję startym serem. Moje faszerowane łódeczki potrzebują również temperatury dwustu stopni i czasu około dwadzieścia pięć trzydzieści minut, więc towarzyszyć będą spiralką. Trzy pomysły na ziemniaki. Pommes Anne, łódeczki faszerowane, a na sam koniec tornado potatoes. Więc teraz słuchajcie. Moim zadaniem jest przełożyć tą tartę w piękny, nienaruszony sposób na ten talerz. To się może nie udać, więc wybaczcie mi to, ale wierzcie mi, że każdy z tych przepisów jest fantastyczny i pyszny. No dobra, zapamiętajcie ten widok. O, ale mi serce wali. Ta, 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 ta! Tak wygląda Pommes Anne. Najlepszy francuski przepis na ziemniaki. Tyle różnorodności, jeden smak. Smak wyjątkowy. Musicie to sami sprawdzić. Do zobaczenia, pa!